Kochani, chcę się podzielić słowem. To słowo mnie dotykało jeszcze przed szpitalem. Co prawda w szpitalu próbowałem się jakoś skupić, ale nie dałem rady. Uwierzcie, czytając, nic się nie mogło utrzymać w moim umyśle. Chcę się podzielić, może się będę trochę powtarzał, ale czytając Słowo Boże zawsze czytamy te same słowa, ale w sercu odczuwamy całkiem co innego. Ponieważ Słowo jest żywe i choćbyśmy, choćbyśmy czytali jedno i to samo, ono działa całkiem inaczej, codziennie. To jest tak, jakbyśmy jedną samą czynność robili, ale przypadki mogą być różne, prawda? I efekty. Chcę Wam przytoczyć taką historię. Ona jest znana dla Was, może nie wszystkich. W pewnym zborze na ewangelizację został zaproszony pewien wieloletni ewangelista, który słynął z napełnienia Ducha Świętego. Bóg przez niego czynił wspaniałe rzeczy. Był bardzo niskiego wzrostu. Wchodząc do tego zboru, nikt go nie zauważył. Słuchajcie, wiecie, może to być możliwe. Jeżeli jest dużo ludzi i wejdzie ktoś bardzo malutki, każdy jest skupiony już na Słowie Bożym, to nie patrzymy na ludzi czasami. Prawda? No, przyszedł sobie jakiś tam mały człowiek. Gdy go pastor przedstawił, to większość ludzi zastanawiali się, co ma takiego w sobie, że Bóg przez niego tak działa. Mały człowiek. Ale właśnie te ci najmniejsi. Weźmy Goliata, Bóg nie działał przez niego. To był ogromny. Kiedy nastąpił jego czas, wystąpił i pierwsze słowa, które zwrócił do pastora, żeby spojrzał przez okno i zobaczył, co tam jest, co się dzieje. Sala, na której byli, była na drugim piętrze, więc było więcej widać otoczenia wokół budynku. No i pyta pastora, co widzi. To parę osób przechodzi przez, przez plac koło budynku. I tylko tyle widzisz? Tak. A on mówi, ja widzę, jak ludzie idą do piekła. Znana to jest historia.
Ale chciałem zadać pytanie. Co tak naprawdę zobaczył ewangelista? Brak głoszenia dobrej nowiny. Brak ewangelizacji. Ci ludzie, którzy tam chodzą, czy nie mogliby przyjść na to drugie piętro i usłyszeć, że Jezus jest Zbawicielem? Dlaczego tego to przytoczyłem? <clears throat> Bo wiecie, kiedy zacząłem czytać Dzieje Apostolskie, siedemnasty rozdział o Pawle, który był na Areopagu. Czytajmy sobie, to jest od piętnastego do trzydziestego, siedemnasty rozdział. Towarzysze doprowadzili Pawła aż do Aten, a wziąwszy polecenie dla Sylasa i Tymoteusza, aby czym prędzej przyszli do niego, zawrócili. Czekając na nich w Atenach, obruszył się Paweł w duchu swoim na widok miasta oddanego bałwochwalstwu. Ja myślę, że nastąpiło coś, co ten ewangelista zobaczy. Bo bałwochwalstwo no, prowadzi do czego? Do śmierci, śmierci duchowej. Ewangelista zobaczył ludzi, którzy idą do piekła. Ludzi, którzy giną. Tak samo się obruszył Paweł. Rozprawiał więc w synagodze z Żydami i z pobożnymi, a na rynku każdego dnia z tymi, którzy się tam przypadkiem znaleźli. Więc rozmawiał, więc głosił Słowo Boże. Niektórzy zaś z filozofów epikurejskich i stoickich ścierali się z nim. Jedni mówili, cóż to chce powiedzieć ten bajarz? Nawet nazwali go bajarzem, że mówi jakieś bajki, opowiada. No bo słuchajcie, jak tutaj przyszedłem i, i usłyszałem o Jezusie, że jest tak wspaniały, a nie surowy, to też mi było ciężko tak od razu to przyjąć.
No kochani, ja byłem całkiem inaczej uczony kiedyś. To bezpośrednio do, do Jezusa mam przyjść i On mi pomoże, On jest moim przyjacielem. Ja nigdy tego nie słyszałem. Więc to mogły być też dla tych ludzi bajki. Mogli to tak wziąć. Drudzy zaś, zdaje się, że jest zwiastunem obcej, obcych bogów. I tak go postrzegli. Zwiastował im bowiem dobrą nowinę o Jezusie i zmartwychwstaniu. No słuchajcie, czy to nie jest piękne? Czy Ewangelia, życie z Jezusem, nie jest to tak piękna rzecz, jak naprawdę najwspanialsza, wybaczcie, że tak powiem, bajka. I się dobrze kończy, jeżeli jesteśmy. Bo później żyjemy z Nim w Królestwie Jego. No, nie można by tak było powiedzieć, że to jest coś cudownego. No przechodzimy przez pewne jakieś sytuacje, które musimy się zmagać. Ponieważ jak Jezus powiedział, nie jesteście z tego świata, jak ja nie jestem z tego świata, więc świat nas nie będzie akceptował. Ale czy to nie jest piękne, kiedy idziemy nawet w tych dzisiejszych trudnych czasach z uśmiechem, z radością, że no choćby to, co dla człowieka z tego świata było najgorsze, dla nas jest wybawieniem. Bo jesteśmy, będziemy z Jezusem. Ale tak naprawdę mamy nieść dobrą nowinę, żeby każdemu pomóc. Każdemu. Jak zawsze to, może zawsze, często powtarzam, że w miejsce Jezusa jesteśmy postawieni, więc powinniśmy pomagać. Przede wszystkim kierować na, na, na Jezusa, na Niego. Bo to On może tak naprawdę każdemu pomóc. Zabrali go i zaprowadzili na Areopag, mówiąc: czy możemy dowiedzieć się, co to za nowa nauka, którą głosisz? Kładziesz bowiem jakieś niezwykłe rzeczy w nasze uszy.
Dla nich to było coś niezwykłego. Słuchajcie, dla mnie też. Ja pamiętam, jak z Wiesiem, tej bratem Wiesiem rozmawiałem i mi powiedział, że po co ty idziesz do szpitala? Po co ty jakiś termin tam ustalasz? Przecież ty możesz czerpać z, z łaski zdrowia od źródła. To były dla mnie, tak jak tu napisali, niezwykłe rzeczy. Że Boże, z jakiego źródła ja mam czerpać? To były pierwsze kontakty. On mi dopiero tłumaczy, brat Wiesiu mi tłumaczy. Co jest tym źródłem? Jezus Chrystus. Czemu ja mam iść do tego szpitala? Bo byśmy się w szpitalu spotkali. To już nie wspomnę, że zapomniałem jego imienia. A było mi wstyd się go zapytać, jak ma na imię. A Bóg sprawił, że jesteśmy braćmi. Chwała Panu. A wszyscy Ateńczycy i zamieszkali tam cudzoziemcy na nic innego nie mieli tyle czasu, co na opowiadanie lub słuchanie ostatnich nowin. Więc w tym momencie, jeżeli Paweł im mówił o Jezusie i o zmartwychwstaniu, o wiecznym życiu z Bogiem, to była dobra cecha słuchania i opowiadania. W innych nie twierdzę. Więc to było dobrą cechą, że byli ludzie, którzy słuchali. A Paweł, stanąwszy pośrodku Areopagu, rzekł: mężowie stańscy, widzę, że pod każdym względem jesteście ludźmi nadzwyczaj pobożnymi. Przechodząc bowiem i oglądając wasze świętości, znalazłem też ołtarz, na którym napisano: nieznanemu Bogu. Otóż to, co czcicie, nie znając, ja wam zwiastuję. Ja to mogę sobie tak wyobrazić, że to była jakaś taka, jakieś podwyższenie, gdzie nie było wizerunku, był tylko napis. Bo jak patrząc na ołtarze się wzięły ze starych, starych, Starego Testamentu, więc by, był na ołtarzach były spalane ofiary i tak dalej, więc to było coś podniesione, zbudowane z kamieni. Tam pewnie może z innych budulców nie było wizerunku postaci rzeźby. Paweł to wykorzystał.
Popatrzmy się na ten dzisiejszy świat. Co się dzieje? Na Polskę. Jaki wizerunek widzimy? Teraz ludzie już naprawdę nie widzą żadnych wizerunków. Ciężko jest powiedzieć, w co wierzą. Im potrzeba ducha żywego. Jezusa Chrystusa. I Paweł to wykorzystuje. To nam mówi, że powinniśmy w taki sposób wykorzystywać każdą sytuację. Kochani, tak właśnie się zacząłem zastanawiać, że ewangelizacja, nawet ta gwiazdkowa niespodzianka jest taka, taką formą po prostu przekazania dobrej nowiny o Jezusie. Kiedy idziemy, dajemy paczkę, jest to jakiś dar, za co ludzie przeważnie dziękują, ale na tym stawiamy wizerunek Boga, nie obraz. Bo Bóg powiedział, na obraz i podobieństwo moje stworzyłem człowieka, ale Boga nikt nigdy nie widział. Więc to jest charakter, to jest miłość, to jest wiara, to jest ufność. I w taki sposób powinniśmy przekazać Boga. Paweł to zrobił. Czytajmy w dwudziestym czwartym wersecie. A Bóg, który stworzył świat, wszystko, co na nim, ten, będąc Panem nieba i ziemi, nie mieszka w świątyniach ręką zbudowanych. Więc tu już powiedział, że nie mieszka na żadnym ołtarzu jako wizerunek. Bo tam było bardzo dużo ołtarzy, bo oni mieli dużo bogów, takie ubóstwa. Każdemu oddawali cześć jako po prostu wizerunkowi, a nie naprawdę w duchu Bogu. Ani też nie służy mu się rękami ludzkimi, jakoby czego potrzebował, gdyż sam daje wszystkim ży- życie i tchnienie i wszystko. Więc tu, żeby dobrze zrozumieć, bo jeżeli ja bratu mojemu pomogę, z moimi rękami pomogłem Bogu, Bo Jezus powiedział, cokolwiek byście nie uczynili najmniejszemu bratu mojemu, mnieście uczynili, więc cokolwiek. To żeby dobrze to zrozumieć, dokładnie pa- pa- Pawłowi chodzi o to, że my nie powinniśmy jakby Bogu coś robić Jemu samemu, bo On sam nam to wszystko daje. Jemu powinniśmy za to dziękować, za to, że mam ręce i mogę bratu pomóc. Prawda? To, tu, tutaj Pawłowi o to chodziło, bo ktoś by mógł powiedzieć, no tak, ale jak bratu pomogę, to Bogu pomagam. No tak, ale Bogu dziękuję za moje ręce, że ich mam. Ty mi dałeś ręce. I z jednego pnia wywiódł też wszystkie narody ludzkie, aby mieszkały na całym obszarze ziemi, ustanowiwszy dla nich wyznaczone okresy czasu i granice ich zamieszkania. Wiemy, Bóg stworzył człowieka. Wiemy, że później po potopie też z jednego. Wiemy, że teraz jako chrześcijanie mamy z Jezusa Chrystusa. Jesteśmy z jednego pnia. Żeby szukały Boga, czy Go może nie wyczują i nie znajdą, bo przecież nie jest On daleko od każdego z nas. To fajnie to wytłumacza. Albowiem w Nim żyjemy i poruszamy się i jesteśmy, jak to i niektórzy z waszych poetów powiedzieli. Z Jego bowiem rodu jesteśmy. W Nim żyjemy, poruszamy się, jesteśmy. Moje tchnienie jest Pan. On mi dał życie. Moje tchnienie. Nawet patrząc na stworzenie Adama, tchnął ducha. Tchnął. Życie. Tchnął. Więc jak go można nie znaleźć? Jak on jest we mnie, jeżeli go przyjmę. Jeżeli nie, to tak, jak to Mateusz powiedział na świadectwie: pukałem. On puka. Jest blisko ciebie.
Jeżeli nie przyjąłeś Go. Pamiętam, jak powiedział, że pukałem. Jezus pukał do Niego, do mnie, do ciebie. Dopóki mnie nie otworzyłeś. Jak otworzyłeś, to już jest w tobie, a ty w nim. Bo tak Słowo Boże mówi. Żyjemy i jak go możemy nie znaleźć? Albo puka, albo żyje z nim. Będąc więc z rodu Bożego, nie powinniśmy sądzić, że bóstwo jest podobne do złota albo srebra, albo do kamienia, wytworu sztuki i ludzkiego umysłu. Nie można sobie postaci Bożej zrobić. Nie ma takiej ceny, takiego drogiego, drogiej rzeczy, żeby można było przyłożyć do Boga. Nie ma na ziemi. Nie można. W duchu i w prawdzie możemy oddawać cześć Bogu. W duchu i w prawdzie. A tak naprawdę to miłość, miłości jeden do drugiego, cokolwiek uczyni. Ale Bogu się to ma podobać. Bóg wprawdzie puszczał pładzem czasy niewiedzy. Teraz jednak wzywa wszystkie, wszystkich ludzi, aby się upamiętali. Wszędzie, wszędzie wszystkich ludzi. I to jest prawda. Na już na całej ziemi jest głoszona dobra nowina. W każdym jednym miejscu. Bóg wzywa każdego. Kochani. Chciałem tak przytoczyć Areopag. Może nie mam obszernej na tym wiedzy, bo tak bardzo nie miałem czasu. To jest wzgórze w pobliżu Akropolu. Tam Trybunał Ateński odbywał posiedzenia. Wiemy, że tam było bardzo dużo tych świętobliwości. Dlatego był tam postawiony Paweł. Wykorzystał to, co oni się bali. Oni oddali cześć nieznajomemu Bogu, bo się bali tego Boga, że gdzieś jakiś tam Bóg jeszcze jest, a oni się go bali. Jak można zdefiniować ten świat? To, co Paweł zobaczył, to, co ewangelista zobaczył przez okno, jak można go zdefiniować?
Odczytam wam parę wersetów. To jest w Przypowieściach jeden piętnaście. Synu mój, nie idź z nimi ich drogą. Wstrzymaj swoją nogę od ich ścieżki. To mówi Pan. Przypowieść dwadzieścia cztery jedenaście. Panie Boże, ratuj wydanych na śmierć, a tych, których się wiedzie na zatracenie, zatrzymaj. Tak to można zdefiniować, co się dzieje. Iz- <clears throat> Izajasz sześćdziesiąt trzy piętnaście. Panie Stwórco tego, Stwórco tego świata, spójrz z nieba i popatrz ze swojego świętego, wspaniałego przybytku. Gdzież jest Twoja żarliwość i Twoja moc? Nawał Twoich uczuć i Twojego miłosierdzia. Nie stój na uboczu. Wzywajmy tak Pana. Drugi Tymoteusza jeden trzynaście. Zatrzymaj wzór zdrowych słów, któreś ode mnie, od Jezusa usłyszał w wierze i w miłości, która jest w Chrystusie Jezusie. I ostatnie, które tyczy się do każdego z nas, szczególnie do tych, którzy błądzą. Psalm dwadzieścia dwa, dwanaście. A ty, człowiecze, nie stój z dala ode mnie, bo klęska jest blisko, a tam nie ma wspomożyciela. A tam ludzie idą do piekła. Tak jak to ten ewangelista powiedział. Kochani, my możemy za tą Polską, za całym światem, ale to, co się dzieje w Polsce, modlić się, żeby Bóg przemówił do tych ludzi, żeby dotknął, żeby oni nie musieli widzieć wizerunku, ale żeby duchowo zobaczyli, że Jezus Chrystus jest Bogiem, Zbawicielem, Królem, który daje pokój, radość, daje zbawienie, ale przede wszystkim ochronę.
Módlmy się naprawdę. Bo to, co się teraz dzieje, ja wierzę, że może to Bóg zesłał, żeby było duże przebudzenie. Ale modlę się o mądrość w tym dzisiejszym czasie, kiedy za bardzo nie, nie możemy wychodzić. Jak dotrzeć do tych ludzi? Panie, jak dotrzeć do tych ludzi? Co powinienem uczynić, żeby dotrzeć? Czy sama modlitwa wystarczy, czy powinienem jeszcze gdzieś iść? Panie, pomóż mi to zrozumieć. Pomóż. Amen.